Witajcie jako tło do naszej dzisiejszej medytacji, którą Wam obiecałam. Wybrałam widok z okna, taki mam właśnie widoczek z okna. Piękne dzisiaj słonko, wiatr wieje. Czuć już wiosnę w powietrzu. Mam chwilę czasu, ponieważ mój Bombello zdecydował się troszkę pospać. Oby sobie pospał na tyle długo, żebyśmy zrobili tą medytację. Kochani moi, jeśli jesteście gotowi, usiądźcie sobie wygodnie albo jeszcze lepiej połóżcie się wygodnie, podłóżcie sobie coś pod główkę, tak żeby nic nie krępowało, nie przeszkadzało. Teraz powędrujcie swoją świadomością od palców stóp aż po czubek głowy. Sprawdźcie, jak się czują wasze palce u stóp. Możecie sobie nimi poruszać, pomachać, poruszać stopami, rozluźnić tutaj wszystkie więzadła i stawy. Napiąć na chwilę i rozluźnić łydki. Poruszać kolanami. Napiąć i rozluźnić uda i pośladki. Umościć się biodrami na posłaniu, żeby było im wygodnie, żeby można było puścić biodra, puścić brzuch. Puszczamy brzuch. Zazwyczaj taki wciągnięty, żeby figura była piękna. Teraz możemy puścić. Niech się zaokrągli, niech mu się zrobi dobrze. Luźniutko, cieplutko. Rozluźniamy barki, klatkę piersiową. Niech sobie swobodnie kołysze się w rytm oddechu. Poruszajcie palcami dłoni. Poruszajcie łokciami. Możecie napiąć całe ręce i puścić. Poruszajcie szyją. Sprawdźcie, czy jest Wam wygodnie, czy głowa wygodnie leży, czy się dobrze umościła w poduszce, na poduszce. Teraz na chwilę napnijcie wszystkie mięśnie na twarzy. Zróbcie taki grymas, napnijcie żuchwę, oczy. Ściskacie, ściskacie mięśnie twarzy i puszczacie. Można poruszać sobie lekko żuchwą. Rozluźnić tutaj te wszystkie zaciśnięte mięśnie.
A teraz poczujcie mięśnie na głowie. Możecie też spróbować je tak napiąć, napiąć i puścić. Albo po prostu skoncentrujcie się na nich i puśćcie tam oddech. Bardzo często nie czujemy, jak mocno mamy nasze głowy napięte, mięśnie na głowie. Kiedy już poczuliście całe swoje ciało, zacznijmy w sposób świadomy głębiej oddychać. Poczujcie, jak wasz brzuch wypełnia się powietrzem, jak klatka piersiowa pracuje, ramionka się lekko unoszą z każdym wdechem i jak miękko całe ciało opada razem z falą wydechu. Poobserwujcie swój oddech. Pozwólcie, żeby w was płynął, żeby was opływał, rozluźniał, przywracał życie w każdej komórce waszego ciała. Pooddychajcie tak chwilę. Pozwólcie, żeby ta energia popracowała dla was. A teraz poproszę was, żebyście przypomnieli sobie to, czego ostatnio się baliście. To, co was od jakiegoś czasu bądź teraz męczy. Co powoduje niepokój. Przypomnijcie sobie, co to jest takiego. A potem znowu skupcie się na swoim ciele i prześledźcie, gdzie ten niepokój się znajduje. Gdzie wzbudziła się jakaś blokada, jakieś napięcie, kiedy pomyśleliście o tym, co was ostatnio męczy, co was dotyka. Gdzie pojawiło się w ciele napięcie? Gdzie poczuliście jakiś rodzaj zacisku? Zlokalizujcie to miejsce. Skupcie się na nim.
Cały czas głęboko oddychając, przenieście całą swoją uwagę na miejsce tej blokady, która się odezwała. I przyjrzyjcie się jej. Zobaczcie, jak ona wygląda. Być może zobaczycie jakiś kształt, jakiś kolor, może poczujecie jakiś zapach, jakiś rodzaj faktury, struktury. Jakkolwiek będzie ta blokada wyglądała, przyglądajcie się jej ze spokojem. Macie teraz możliwość odkryć, co to tak naprawdę jest. Przyglądajcie się temu waszemu lękowi, jak wam się objawia w takiej materialnej postaci. Nawet jeżeli jest bardzo nieprzyjemny i nie macie ochoty na niego patrzeć, ani się z nim konfrontować, spróbujcie przełamać tą niechęć. Spróbujcie popatrzeć z miłością, z uwagą na ten lęk. I oddychajcie, starajcie się kierować oddech prosto w to miejsce. Ta blokada została aktywowana przez jakieś niedawne wydarzenie, być może sytuację, która teraz jest w kraju i na świecie, ale to jest tylko aktywator, natomiast powstała dużo dawniej. Dlatego teraz, skupiając się na tej blokadzie, zadaj pytanie: kiedy powstałaś? Skąd się wzięłaś? I głęboko oddychając, poczekaj na obraz. Jaki obraz, jakie wspomnienie wypłynie na powierzchnię z Twojej podświadomości. Oddychaj głęboko i poczekaj, jaka informacja przypłynie. A potem przyjrzyj się, ile miałaś wtedy lat, co się wtedy stało, kto brał udział w tym wydarzeniu. Jeśli chcesz, możesz znowu na powrót wcielić się w siebie wtedy, w tamtym okresie Twojego życia.
Po to, aby znowu przeżyć tamto doświadczenie, aby pozwolić sobie na doświadczenie tamtych emocji, na to, aby mogły w tobie wybrzmieć, wybrzmieć do końca, wybrzmieć w pełni. Masz szansę doświadczyć tego ponownie. Tym razem posiadając świadomość osoby już dorosłej. A zatem przeżyć to wszystko, pozwolić sobie nie zablokować tych emocji. Możesz też przyjrzeć się tej sytuacji, całej tej sytuacji oczami dorosłego i zobaczyć, o co tak naprawdę tam chodziło. Rzucić nowe światło na wszystko, czego wtedy nie potrafiłaś, nie potrafiłeś pojąć, co cię tak przytłoczyło, a co być może teraz nabrało nowego sensu. To jest czas dla ciebie, więc postąp tak, jak czujesz. Tak, jak czujesz, że będzie dla ciebie najlepiej. Oddychaj głęboko i akceptuj wszystko, cokolwiek zostanie ci pokazane, cokolwiek sam sobie pokazujesz w tym momencie. I oddychaj. Masz na to tyle czasu, ile potrzebujesz.
Kiedy poczujesz, że tamto wydarzenie zostało już przez ciebie przerobione, że wypuściłeś wszystkie te emocje, które wtedy czułeś, to możesz powrócić z powrotem do tej blokady w ciele i przyjrzeć się, czy nadal istnieje, bo może już się całkowicie rozpuściła. A jeśli nadal istnieje, to możesz zadać znowu pytanie, skąd się wzięła i zobaczyć, jakie kolejne wydarzenie wypłynie na powierzchnię. Pracuj tak długo, jak długo będziesz czuć taką potrzebę. Zostawiam Cię z Twoją podświadomością, z Twoimi skarbami, które ta blokada, ten lęk ujawniła, które wyciągnęła z podświadomości, abyś mógł się im przyjrzeć. Przyjemnej pracy.